No i witam serdecznie, moi drodzy, dzisiaj bez kamereczki, ale z pickemami, faza trzecia. E, No i tutaj widać, że na spokojnie to weszło, tak? Czyli Spirit weszło na trzy zero, dodatkowo weszło Mouse, Vitality, Navi. E, Ja dałem jeszcze Falcons, FaZe, znaczy nie, przepraszam, to jest odwrotnie. <laughs> Czyli tutaj jakby ja dałem tutaj całkiem inne, ale ja dałem Furię, Parivision i trzy D Max na awans plus Falcons trzy zero, Imperial i Liquid jako zero trzy, tak? No i jeżeli chodzi o zero trzy, to faktycznie weszło Liquid, e, weszło Spirit tutaj z trzy zero, ja tu miałem Falcons. No i mamy oczywiście te trzy teamy, czyli pięć, tak? Jakbym miał przepustkę, to już byśmy mieli walkę o e, Diamond, walkę o Diamond, także e, faza druga również tutaj weszła na spokojnie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. E, w pierwszej było raz, dwa, trzy, cztery, czyli w sumie nie, no mielibyśmy dwa na trzy, jeżeli ktoś leci ze mną, więc nie najgorzej, patrząc na to, że widać, że ciężko tam niekiedy e, idzie. No ale przechodząc już bezpośrednio do fazy pucharowej. Dołącz do kozackiego giveawayka, gdzie możesz zgarnąć aż dziesięć niesamowitych skinów do C S dwa. Wystarczy wjechać na stronę C S G O Skins z kodem M K News. Kod daje wam dodatkowe dziesięć procent bonusu do każdego doładowanka, a im więcej wpłacisz, tym większa szansa na zgarnięcie itemku z giveawayka. Na stronie C S G O Skins możesz otwierać różne skrzynki do wyboru do koloru, a jeżeli dropniesz kilka fajnych itemów, możesz je wymienić dzięki trybowi Exchanger. Jak ci mało wrażeń, możesz stoczyć bitwę na skrzynki z innymi użytkownikami. Niedawno strona dodała również nowy tryb dwa na dwa, więc możesz wziąć ze sobą kolegę. Dodatkowo na C S G O Skins można otwierać codziennie darmową skrzyneczkę. Na stronie pojawiają się niesamowite eventy, z których można otwierać nowe skrzynki i wygrywać dodatkowe skiny za punkty eventowe. Z kodem M K News dostajesz dwa dziesięć na start oraz dziesięć procent do każdego doładowanka. Sprawdź link w opisie i powodzonka. No to oczywiście zacznijmy może sobie od y, pierwszego meczu Spirit kontra Falcons. No ja tutaj formalnie miałbym dylemat generalnie, ale mam jakieś takie przeczucie, że, e, że, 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 że Falcons się, mówiąc najprościej, zesra i nie da sobie za bardzo rady. No jeżeli chodzi o Spirit, forma Mutant, naprawdę rewelacyjna gra. No, z Mouse pokazali, że potrafią też na takie bardzo solidne drużyny wygrywać. No i ogólnie jest to naprawdę bardzo ciężki pickem w pewnym sensie, ale mam pewny plan na to, jak można to oczywiście, że tak powiem, rozegrać, jak można tutaj to wszystko machnąć. E, No i generalnie e, w pierwszym meczu, no myślę, że tutaj będzie meczyk raczej pod dwa zero zaryzykuję. Dlaczego? No dlatego, że obstawiam właśnie tutaj e, dobry występ, jeżeli chodzi o drużynę Spirit. Zaimponowali mi oni, więc ja jestem w stanie, że tak powiem, e, dać ich na swojego pika. No i to według mnie Team Spirit będzie w stanie tutaj zgarnąć pierwszy mecz, jeżeli chodzi oczywiście o fazę pucharową nadchodzącego e, tutaj Majora. Dodatkowo drugi mecz Vitality The Mongols. No osobiście nie mam tutaj żadnych e, kłopotów z tym, żeby wytypować i myślę, że to jest no, jeden z takich bardziej pewnych meczy. E, no bo no Mongols z tym kontrolezem versus potężne Vitality, które no z reguły gdzieś tam w tych fazach już decydujących no jest po prostu zespołem nie do zatrzymania, tak? Więc, więc tutaj, tutaj idziemy pod Vitality. E, czy tutaj jest sens jakoś głębiej to analizować? Wydaje mi się, że nie. Jednocześnie jest mecz Furia kontra Natus Vincere. No i tutaj też ja mam bardzo podobnie, w sensie nie wiem, czy to będzie tak, jak mi się wydaje, ale według mnie Furia dość gładko wygra z Navi, może nawet wynikiem dwa do zera, więc no też nie będę tutaj jakoś szczególnie tego analizował. No ale do analizy dojdzie na pewno w meczu Mouse FaZe Clan, gdzie trzeba będzie się tutaj mocniej zastanowić nad tym, co, co będzie, bo z jednej strony mamy Mouse, które jest naprawdę w bardzo, w bardzo kozackiej dyspozycji i e, no, grają na pewno dobrego C S a, tak? To trzeba sobie powiedzieć otwarcie, że to nie są tutaj bambiki, które no przyszły po wpierdziel, tylko oni chcą tutaj wygrywać, oni chcą tutaj e, robić robotę, tak? No i to jest oczywiście drugi dzień w ogóle, jeżeli chodzi o mecz i to jest mecz o godzinie siedemnastej. No to jeżeli chodzi tutaj w ogóle o ten turniej, no to też warto wspomnieć, że no tutaj na przykład Mouse pokonało Falcons już dwa do jednego w mapach, przegrali na Spirit, no i wygrali na Bait i Parivision. Jednocześnie FaZe pokonało Passion Way i trzy D Max, przegrali na Mongols, przegrali na Spirit i wygrali na Vitality, także tutaj no chciałoby się, chciałoby się naprawdę, żeby tutaj zespół FaZe Clan no poradził sobie z rywalem, ale osobiście wydaje mi się, że Mouse jednak no, pokonali Falcons, no bardzo fajnie ze Spirit też zagrali. No i to jest zdecydowanie tutaj punkt dla mnie taki zwrotny, tak? No i ogólnie Spirit tak naprawdę no to jest drużyna, która jest na razie niepokonana na tym majorze. E, tak samo tak jak Furia, tak? Więc też nie ma co mówić, że, że to są te jakby dwa zespoły, które, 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 które są powiedzmy rozgrzane. No ale tutaj rozgrzewki nie ma co. No jeżeli chodzi w ogóle o Spirit, to oni też grali właśnie na FaZe, na Mouse i na Liquid. No i to jest właśnie fajne, to jest właśnie fajne, że tutaj tak mocno, że tak powiem, jest dysponowana drużyna Donka, bo no, chciałbym, żeby Donk w końcu coś tutaj mm, osiągnął, tak? Chciałbym, żeby Donk coś tutaj osiągnął. Na pewno jeżeli chodzi o dyspozycję, Furia jest też mocarna i e, myślę, że tutaj też e, no, damy na Furię i myślę, że to jest bardzo, bardzo fajna droga, że Furia tutaj jest w stanie walczyć, bo oni przecież to pokonali też e, kilka fajnych zespołów e, na mm, w fazie numer jeden, tak? No bo wygrali między innymi na Navi, wygrali na G dwa, no z Imperial też, no jest to mecz na w miarę taką drużynę, no ale to wiadomo, Furia, Imperial to bez porównania. No, no i co? No i Vitality Spirit.
Tu będzie zagwozdka, bo z jednej strony mamy Vitality, które jakby z biegiem turnieju się rozgrzewa, ale nie uważam, żeby oni byli tacy turbo playoffowi, zwłaszcza na majorach, bo ja pamiętam takie mecze, gdzie było właśnie meczyk Vitality kontra FaZe Clan, no i wszyscy wiecie, Vitality, jakie goaty, w ogóle to, tamto. No a przyszło FaZe i zrobili sobie takiego runa, że, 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 że naprawdę, naprawdę chciało się to oglądać. No ogólnie co, Vitality wygrało na Navi, yy, wygrało na Navi, wygrało na B eight i wygrało na trzy D Max. Przegrali tylko ten mecz otwarcia na FaZe, o czym warto tutaj to powiedzieć. No i te Spirit takie wydaje mi się, że bardzo mocne, dlatego ja bym dał pod Spirit i Furia Spirit. No właśnie, z jednej strony mamy Furię, która jest w życiowej formie i która wygrywa turniej za turniejem, a z drugiej strony mamy Spirit i Donka, który jest w masterclass formie, tak? I to jest pytanie, ale no, zważając na fakt Furii i ich naprawdę rewelacyjnej dyspozycji, ja robię coś takiego, pach, no ja już nie kupuję, bo to bez sensu na jedną przepustkę to kupić, no chyba żeby mi się to wcześniej ten, to może, może, yy, ale nie wiem, no jak ktoś wie, to może dać znać w komentarzu, czy jakbym teraz kupił przepustkę, to mi, że tak powiem, te fazy tutaj zaliczy, które trafiałem po pięć. Yy, no, no i co? Tyle na dzisiaj, dzięki i trzymajcie się, pozdro, cześć, cześć! I dajcie mi znać koniecznie, jakie są wasze pikemy w komentarzu.